Dzień dobry wszystkim, z tej strony eliien, witam Was na Liliance. Dawno nie nagrywaliśmy na niej, ja znowuż się za to biorę, biorę, biorę i wziąć nie mogę. Ale już skończyły się zapasy, chyba na zapas nie będę nagrywać, bo po prostu potem tego nie kontroluję, nie wrzucam i w ogóle. Więc postaram się powstrzymać i nie nagrywać więcej. Po prostu nagrywać na bieżąco. Sorry za to. No i cóż, weźmiemy tego byka za rogi, spotkamy się... Tosio! Spotkamy się z Dark Core za barykadą. Proszę się położyć, połóż się. Połóż się. Tak jest, połóż. Super. Bardzo ładnie. Mamy taki quest za barykadą. Tutaj jeszcze mamy questy eventowe, urodzinowe. Oczywiście, żeby przejechać się z właśnie Ranią, z Madison oraz Evergreyem. Ich się nie da zrobić, za nie nic nie ma niestety, więc nie będziemy tego robić. To jest po prostu taka sobie po prostu przejażdżka. A w sumie szkoda, bo fajnie byłoby, gdyby na przykład można codziennie po 5 punktów, na przykład za 5 minut przejażdżki za to zdobyć na przykład, tak? Albo po 10-15 punktów od każdego, żeby po prostu sobie troszeczkę poekspić tą postać. I to by było super. No ale cóż, zespół sso chyba nie bardzo się za to chce wziąć, a szkoda. Czytamy. Cześć Lilian, mamy szczęście. Udało mi się usłyszeć hasło. John Blunt, Blunt oczywiście. Więc teraz możesz się zachowywać, jakbyś pracowała dla Dark Core i prześlizgnąć się na ich teren. W dodatku kryształ, który znalazłaś, jest zdecydowanie pandoryjskiego pochodzenia. Jeśli Dark Core używa tego kryształu, to nie dziwne, że woda staje się zanieczyszczona. Musisz ich powstrzymać, nieważne co robią. Powodzenia, Lilian. Okej, dobra. <clears throat> Na teren budowy przy Valedale i powiedz strażnikowi hasło. Dobrze. Teren budowy jest raczej tam na wodospadzie, prawda? Z tego co pamiętam, dokładnie tak, więc jedziemy. Pewnie ja tam, żeby zrobić więcej tego questa i więcej rzeczy, to tam dojadę i po prostu do Was wrócę. O, to jest coś, czego muszę szukać dzisiaj jeszcze. To jest coś, czego muszę szukać dzisiaj jeszcze, tak. A tak przy okazji na odcinku. Dobra, do później. Hej, i dojechałam. No i w ogóle nie wiem, czy zauważyliście, ale Lilianka ma nowy strój. Jest to strój z objazdowego targu, więc tutaj Lilianka też troszeczkę postaram się jej stajni posprzątać, żeby miała chociaż na jakieś stroje, czy coś, żeby nowego było na tym koncie zazwyczaj, jak będę nagrywać, żebyście mieli na co oglądać i tak dalej. Więc dobra, dojechaliśmy, więc mi się bardzo podoba. Szkoda, że na Wiktorii nie znalazłam. Nie miałam wtedy hajsu, żeby go kupić, bo bardzo jest ładny ten strój. Ja ogólnie lubię western, no ale no niestety nie dałam rady Sobie kupić. Najbardziej z tego zestawu podobają mi się oczywiście kapelusz, bluzeczka, spodnie i buty, rękawiczki. Tak sobie, za dużo tych tutaj ozdobników na rękawiczkach wydaje mi się. Wystarczyłoby tak albo tutaj te dwa, albo tutaj to jedno. A tak to jest za dużo, ale spoko są. Jest okej. No i do tego dobrałam jej taki zestaw na konia. Jeszcze nie mam żadnego siodła westernowego, ale coś ogarnę. Dobrze. Swoją drogą tutaj jest zestaw od ów pięknego naszego Jamesa. Bardzo dziękuję Olajku za zdobycie tego zestawu. O, ładne dżinsy, ja nawet tego nie widziałam wcześniej. No i trampki też są spoko, fajnie. Bardzo dziękuję Olajku za zdobycie zestawu. Buziaki wielkie dla Ciebie. Dobra, tymczasem bierzemy się dalej za questa. John Brown, w porządku, wyglądasz na bardzo młodą, jak na pracownika Dark Core. Na pewno tu powinnaś być? No oczywiście, że tak, nie widzisz, że jestem za fajna? Musisz jechać do szefa na szczyt góry. Jestem tu tylko strażnikiem. Podążaj drogą i znajdź go. Ruszaj. Okej. Okej, będę ruszać. Wiecie, ja już o tym mówiłam niejednokrotnie, że ja tutaj po prostu będę robiła te questy, dopóki będę pamiętać, że ich nie robiłam na wiki. Bo jak na wiki robiłam, to będę starała się znajdywać te filmy po prostu i bieżąco będę wam to przesyłać, bo wiecie, no jak to jest. Generalnie rzecz biorąc, część rzeczy się już powtórzyła. No może będę coś robić powtórkowe, ale raczej wątpię, bo widocznie wydaje mi się, że nie ma to większego sensu po prostu. Dobra, tutaj mamy odkrytą drogę, gdzie mnie nie było po odnowieniu, ale jestem daleko. Ale jestem daleko, no dobrze. Po odnowieniu się nie było, więc całkiem, całkiem zacnie. Tutaj się zrobiło. Także wiecie, także no potem po prostu podcisnę Lilkę już tak, siema. Typowo prywatnie, tak? Będę chciała ją tak ogarnąć. Dobrze. To tu? Pewny jesteś, że tutaj? Czy jeszcze wyżej? To tu. Ej, mogę tu wskoczyć? Come on, koniś. Dobra. Gdzie jest ten gościu? Ten gościu jest gdzieś tu. Dobra. <clears throat> Aha, więc zaczęłaś tu pracę. Nie wyglądasz jak żaden robotnik, którego wcześniej widziałem, ale zgaduję, że możesz pomóc przy małych zadaniach, które też są potrzebne, ale zero, zero narzekania, albo od razu wylecisz. Okej, czyli twarda robota. Twardzi ludzie, dobra, spoko. No to co? To będziemy zaraz cisnąć. Mamy wodospad, który jest bardzo nieładny, zielony i w ogóle biedny. No ale tu jest bardzo ładnie, swoją drogą. Tu jest bardzo ładnie, a tu wiele nie widać niestety, no szkoda. Dobra, <clears throat> ciśniemy dalej. Oho, ho, ho, ho. Maszyny Dark Core, usuwanie żwiw? Co? Żwiru, dobrze powiedziałam. Dark Core Lunch, okej.
One of time.
Posłuchaj, siusiu Majtku, <laughs> okej. Nasze wielkie maszyny drążące potrzebują oleju. Zrobiłbym to sam, ale jestem znudzony, więc ty to zrobisz. Ha! Weź ten olej i posmaruj maszyny w zaznaczonych miejscach. Pospiesz się. Okej, dobrze, to będę kliknęłam za dużo. I nie jęcz, wykopię cię z tej góry tak szybko, jak to twoja głowa się przekręci. O Boże, nie strasz. Nie strasz, nie strasz, bo się... No, wiesz, co się zrobisz, nie? No. Gdzie są te maszyny? Co ja mam smarować? Tu mam smarować coś, dobra. Za szybko kliknęłam, przepraszam najmocniej. Tam możecie sobie zatrzymać i po prostu to ogarnąć. Co ja mam tu zrobić? Halo? Tam było, czekajcie, muszę zejść chyba z konia jednak. Ach, niestety nie lubimy schodzić z konia, prawda? Dobra, dobra. I tutaj smarujemy maszynkę. To nie, że mnie właśnie wsysło. Czy ty już, to już wszystko, czy coś jeszcze? Nie, to chyba coś jeszcze. A tutaj nie ma w ogóle oznaczeń, nie? Nie ma oznaczeń, znaczy nie ma, wiecie, tego, no dobrze, no nie ma tego, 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 tamtego, ten, nie? Wiecie, o co chodzi. <laughs> Dobra. Nie ma w ogóle powiedzenia, ile tego jeszcze mam i tak dalej. Co to jest? Co to jest? A, tu są jakieś kontenery, dobrze, jeszcze dalej. A! Tutaj. Smaru, smaru, dawaj, dawaj. Jak tam za szybko kliknęłam, to po prostu sobie przewincie, proszę bardzo, i tam zatrzymajcie filmik w tym danym miejscu. A, spełnione, okej, dobra, to ciśniemy. Po prostu będzie lepiej. Chodź, konik. Chodź, konik, chodź, chodź, chodź. Okej. Jutro będą braszki. I w ogóle myślałam o tym, żeby znowu wrócić do recenzji koni, ras koni, bo nie było dawno. Nie wiem, czy chcecie, zapytanie mam do was po prostu. Kiepsko pachnie, co? Kiepsko pachnie? Haha, wiem, to wspaniale, nie musieć więcej tego robić. <laughs> Tylko przez moment. Generalnie rzecz biorąc, właśnie nie wiem, czy chcecie te opisy rasy koni. Jeżeli chcecie, to ja z miłą chęcią je zrobię. Okej, ciśniemy dalej. Posłuchaj, małe Fredko, mała Fredko, okej. Kiedy drążymy w górach, zostaje mnóstwo odpadów. Trzeba się nimi zająć. To nie jest wcale zabawne i jest trochę niebezpieczne, ale jako nowa zajmiesz się tym. Weź łopatę i zacznij od tamtej sterty w żwiru. Nie lęj się, będę patrzył. Okej. Dobra, no to co? Zbierzemy łopatkę i ciśniemy, tak? Dobrze. Tutaj nawet nie ma animacji łopaty, okej. A, mamy próbeczki, słuchajcie, mamy próbeczki prawdopodobnie żwirku.
Żużel, sorry. Okej, może uda nam się jedną podwędzić, co? Z tego zielonego czegoś. Tak myślę, co? Tu jeszcze jest jedna. I może będziemy wtedy mieli coś dla Avalona. Dobra. Pam, pam, pam. Jeszcze jedno. Czy coś jeszcze? Gdzieś jeszcze? Coś ten teges? Nie widzę nic tu jeszcze. Gdzie ja mam tu jeszcze coś ogarnąć? Kolo? Co ja mam tu jeszcze ogarnąć? Serio nie wiem. No tu nic nie ma. Tutaj? To. Jakieś tajne przejście, którego nie mogę... <gasps> Nie, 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 nie blokuj się tam, błagam. Dobra, dzięki. Ach, tu jeszcze mamy, dobra. Tu jeszcze mamy. Tu mamy całkiem sporo tego żwirku. Może jedną nam się uda zachęcić. Czy tu jednak nie? Halo! No jednak tak, dobrze widziałam migotki, no dobra. No klikaj, to czemu tego nie klikasz? Halo, Lilka. No patrzcie ją, no. Ach, ja mam to tutaj walnąć, dobra. O matko, 6 na 10, dobra. 7, 8, 9 i 10, super. Myślałam, że da się to jakoś zachachmęcić, no ale niestety. A dalej jest to aktywne, okej. Dobrze. Idziemy do tego pana. Idziemy do tego pana. I co on nam powie? No. Ciężka praca, prawda? Haha, mówiłem, nie jęcz. Chodź tu, małpeczko. O, jestem małpeczką, absolutnie. Green Monkeys. Robię się głodny. Przynieś mój lunch z tamtej chłodziarki. Pospiesz się, mój żołądek wariuje. Dobrze. Nie ma to jak usługiwać Dark Core. Podejrzewam, że chłodziarka jest właśnie tutaj, bo tu ją widziałam, więc spoczy. Dobra, spełnione, to akurat było proste. Dobra, dobra. Nie ma to jak być awalonem, nie? Kurde, wysyłać dziewczynę do takich rzeczy. Ha! Końska kanapka. Moja ulubiona. Dobre, to było świetne. Dobrze, dziękuję bardzo. Może nie jesteś zupełnie bezwartościowa. <laughs> No dzięki. To na pewno naprawdę budujące. Mam dla ciebie ważne zadanie. Nie mogę ufać pozostałym gamoniom. Spójrz, to jest raport dla pana Sansa, który opisuje pracę tutaj. Kiedy go zobaczy, od razu mnie awansuje. Zobaczysz, używając zielonego kryształu, Wiercimy dwa razy szybciej niż wcześniej. Woda jest zielona? Tak, wiedzieliśmy, ale tego to... Kogo to obchodzi? Niszczymy przyrodę? Ha, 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 kto się tym przejmuje? Okej. Oto raport. Zjedź tak jak najszybciej do naszej bazy na plaży Moorland, żeby koledzy przekazali to panu Sans. Panu Sans. To dla pana Sansa można by napisać, ale spoko. Jak najszybciej, nie śpi. To powinno trafić do Avalona? No, dobra. Okej, też tak uważam, tylko tyle, że... No wiecie. No. Jestem ciekawa, to i tak trafi do pana Sansa pewnie, czy coś pewnie zmienionego trafi. Nie do końca pamiętam tego questa, ponieważ nie chce mi się jechać tak daleko, wolę pojechać sobie tędy. Po prostu. I muszę też Lilce tą stajnię zmienić, bo tutaj naprawdę jest ciężko. Ciężki klimat. Przyjemnie bardzo, ale jednak ciężko. Tutaj mało co jest. No i tak zmieniam tą stajnię, zmieniam, ale jakoś tak mi nie idzie. Liczę na to, że niedługo odblokuję nową grań i tam będę mogła ją ulokować. Tą naszą Lilkę. Dobra. Okej. Ciśniemy do Avalona. No i co? No i kurka wodna. Kurka wodna. Lilka w ogóle nie ma żadnych starcoinsów. Nie ma w ogóle żadnych starcoinsów, słuchajcie. To jest ciekawe, bo w sumie to jakoś tak zbierałam ją, zbierałam ją, a teraz nawet nie mam na kota, nie? <laughs> A co dopiero na konia. No więc no cóż, zobaczymy. Dobra, może ten nowy fiordeł będzie tani. Mam taką nadzieję. Lilian? Dobrze, że jesteś. Zrobiłem głębszą analizę wody z rzeki i widzę już oznaki, że przyroda wokół rzeki umiera. O Boże, nie. No, więc byłaś za barykadą Dark Core. Dowiedziałaś się czegoś? Raport? Spójrzmy. Jakbym sama nie umiała czytać, nie? Ale spoko. Ten raport jest zaszyfrowany. Myślę, że mogę go złamać, ale zajmie mi to jakąś chwilę. Wróć jutro, żebym miał szansę popracować nad tym. Okej, dobra, wracam jutro. Słuchajcie, mamy mało nagrania w sumie, 12 minut, więc jeszcze dokoptujemy sobie te ryby u pana Andersona. No i co, słuchajcie, no właśnie Lilka ma mało starcoinsów, bardzo mało starcoinsów. I przydałoby się, żebym miała więcej, no ale jakoś tak ciężko mi uzbierać. Także no, o, czekaj, to cię zbiorę jeszcze, cię zbiorę, cię, chodź, chodź. Super, dobra.
Dobra. Zebrałam. O, jedź, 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 jedź. Więc będę musiała po prostu pozbierać, no bo szkoda by było, żeby nie miała chociażby jednego kotełka, albo ten właśnie a propos siopies. Albo żadnego konika nowego, nie? Chociaż mam na sobie dużo, dużo mam do robienia koni, to jednak no ta Lilka jakaś taka biedna. Z drugiej strony w sumie, matko, wiecie, że ja na sobie mam już na wiki mam 63 albo 4 konie, a na Lilce mam 35. Trochę tych koni mam, nie? Wytrenowanych, ogarniętych i tak dalej, więc no. Trochę tych koników jest. Dobra. Ciśniemy do tego pana Andersona, ogarniemy te rybki i zobaczymy, co dalej. No jedź koń, bo nie ma czasu. Dawaj, dawaj konik. I zobaczymy, co dalej. No niektóre konie mam podublowane, ale tak je liczę jako osobny koń, ponieważ z Lilki tutaj do Wiki mojej, ponieważ jednak trenowałam, wiecie, czas poświęcałam i tak dalej. Dobra. Zobacz, jak dużo mamy ryby. Lilian, to dzięki tobie. Wygląda na to, że ryby się rozmnażają i już się zadomowiły. Zobacz, jak ładne i czyste jest jezioro. Ale muszę powiedzieć, że nadal trochę się martwię. Jak to ładne i czyste, jak jeszcze jest zielone? Halo. Chwila, chwila, moment, panie. Dobrze wiedzieć, że ryby mają się dobrze, ale martwię się, że kłusownicy wrócą. Musimy wymyśleć coś, co będzie ich trzymało z daleka. Musimy być bardzo kreatywni, ale równocześnie musimy być bezwzględni i o jeden krok przed kłusownikami. Co myślisz o podpiłowaniu odrobinę pomostów? Tylko troszeczkę tak, aby gdy wejdą na nie ci rybacy, ci rybni bandyci, od razu spadną do wody. No błagam, a reszta innych ludzi? Naprawdę? Głupi pomysł. Nie, masz rację, zły pomysł, no raczej. Dotyczyłoby to też nas. Może masz lepszy plan? No mam. Nie wiem jeszcze jaki. Lilian, wiesz, o czym mówisz? Oczywiście, że musimy pokazać co? Poszukać wskazówek wokół jeziora. Tak dobrze wam poszło. Tobie i Brilliant Princess. Ostatnim razem. Podczas wędkowania, że może zrobicie jeszcze jedną rundkę? Poszukaj wskazówek wokół jeziora. No dobra.
O, mam poszukać wskazówek. Poczekajcie, gdzie to jest? To jest gdzieś tutaj. Tutaj. A co my tu mamy? Jodłowy gaj coś się pojawiła. Czekajcie, aż sobie klikniemy, zobaczymy. Nasiona to jest tutaj, to ten. A, znów nie, dobra, to jest pan Gary. Targ koni muszę zrobić, tak jak powiedziałam. Pewnie dzisiaj to ogarnę. Swobodna przejażdżka, no to wszystko, dobra. To lecimy szukać tych wskazówek na razie. I w sumie nie wiem, czekajcie, gdzie one są? Tam są gdzieś, to będziemy jechać po co naokoło, jak możemy jechać tędy. Pewnie zrobię ten targ koni Ferdynanda w końcu, aczkolwiek nie bardzo mi się chce, bo jakoś nie jestem za nim. Wolę jednak ten stary targ koni. No ale co zrobić? Nic nie zrobić, nie mogę, niestety, więc cóż. Dobra, o, za wcześnie, bo patrzyłam się w prawo. Wskazówek wokół jeziora, czekajcie, bo ja bym bardzo chciała tędy przejechać, ale czy dam radę, to nie wiem. Dam radę, okej. To gdzie są te wskazówki? Wow, no dobra, tam są wskazówki. Chyba źle zrobiłam. O, może jednak nie, dobra. Spełnione warunki, dobra, to zaraz czy wrócimy tędy? Mam taką nadzieję, byłoby to bardzo fastem zrobione. Super, dobra, jeszcze jedno. No i to mi się podoba, o pięknie, dobra, to mi się podoba. Takie questy mogę robić, jak ładnie idą, to jest super. Dobra. To mi się podoba. Podkowa, mam jakiś aparat, dobra. Co to jest? Aparat musiał wypaść z torby. Możemy wywołać zdjęcia? Pewnie, że możemy. Najpierw musimy się upewnić, czyj to aparat. Jeśli popytasz w okolicy Valedale, czy ktoś go zgubił, czy ktoś nie zgubił aparatu, ja popytam w Jodłowym Gaju. Spotkamy się tam później. Gdzie tam? Zapytaj kogoś w Valedale o aparat. Dobra, okej, 35. Kogo mam zapytać? Nie wiem, kto to jest, ale jedziemy. Ponieważ nie mamy czasu, tak żeby się wyrobić z odcinkiem, to po prostu weźmiemy sobie podwózkę. No właśnie, Liszczelika ma bardzo mało Jorvik Shilling, więc też to jest dosyć słabe. I muszę na niej trochę po prostu popogrywać, ponagrywać <laughs> i pograć po prostu. Dzisiaj się bardzo motam, sorry, dawno nie nagrywałam i po prostu jakoś tak, no, motam się trochę. <laughs> Okej, dobra. To jest gdzieś tutaj. Tylko gdzie? Już ją przejechałam, tak? Dobra. Czyli to by było gdzieś gdzie? Chwila, moment. To ty? Okej. Oj, podkowa, super. To czekajcie, zbierzemy podkowę. Dobra, z osiankiem. No już będziemy, jak tutaj krążymy, to będziemy tą podkowę po prostu zbierać. Dobra, odkładamy.
Cześć, to było dawno temu. Wiesz co? Widziałam już ten aparat. Okej. A więc szukasz kłusownika i myślisz, że ten aparat należy do niego? Któregoś dnia widziałam mężczyznę z wędką w dłoni i dokładnie takim aparatem na szyi. Szedł przez most wzdłuż gór i do jeziora Valedale. Jestem prawie pewna, że to jego aparat. Powinnaś pojechać do pana Andersona i powiedzieć mu o tym. Okej, dobra, super. Czy pan Anderson jest w jeziorze, czy jest gdzieś obcy z wędką? Jest w jeziorze, dobra, czyli jedziemy do jeziora. Okej, takie sobie jeżdżenie w tej nazad. No dobrze. No dobrze. Pam, para, pa, pa. Ale mi się przyjemnie nagrywa w sumie na lice. Tylko ja nie lubię strasznie Dark Core i się po prostu blokuje. Złotych liści też na początku nie lubiłam. W sensie questów. I jezioro Valedale, jezioro Valedale, jezioro. Bo było takie jeżdżenie po tej pi, nie pi, tam się gubiłam, było to irytujące, nie wiedziałam, jak tam wjechać, no. Ale zrobimy to, w końcu będzie trzeba to zrobić. Dobra. Dobra, chodź tu, panie Anderson, pan się nigdzie nie ruszał, pan okłamał mnie pan trochę. Mówi, że Sophie była pewna, że ten aparat należy do mężczyzny z wędką? To musi być aparat kłusownika. Wywołajmy zdjęcia. No i po to ja pojechałam, tak? Żeby to i tak wywołać zdjęcia? No okej. Jeśli mamy wywołać ten film, powinniśmy jechać do Jamesa z Fotopinta. Jest świetny w fotografii i wywoływaniu. Wywołanie filmu może zająć chwilę, więc powinnaś wyruszyć od razu. Proszę weź ze sobą aparat. No, bez aparatu raczej nie wywołam, nie? Ale dobra. Logika leży troszeczkę, ale dobrze, dobrze. Będą punkty. Przymknijmy na to oko. Fort Pinta, halo, nie tutaj. Fort Pinta. Dobra. Okej. Zobaczmy, co tam ciekawego nam powiedzą. Dobrze, jedźmy, jedźmy, jedźmy. I ha. O, czekaj, Jamesik. Chodź. Aha, bo tu jest jeszcze Jorwicka podróż, to na Epona. No niestety nie mam. To jest właśnie błąd, ponieważ już bym mogła to zrobić. Cześć Lilian, ładny aparat. No dzięki, nie mój, ale spoko. A więc potrzebujesz pomocy przy wywołaniu? Oczywiście, że wywołanie dla ciebie, że wywołam dla ciebie zdjęcia. Pomagałaś mi tyle razy. No raczej. Dobra.
Dzięki, załatwię to. Okej, to jest pewnie na czas, dokładnie. No dobrze, no to będziemy dalej te dwa epizody cisnąć. Jak tylko je skończymy, to zobaczymy, co będzie dalej. Aktualnie mamy tylko mamy tego Garego, mamy sobie targ koni, mamy swobodne jazdy i żadnych innych questów nie mamy. Więc no cóż. No cóż, no tylko tyle możemy zrobić, więc niby dużo questów, a zobaczcie, że nie ma żadnego w sumie. Także bardzo Wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Komentujcie, subskrybujcie, łapy się w górę. Do zobaczenia na końskim szlaku Star Stable. Pa, pa!